Hej, dzieciaki, przedszkolaki!
I cześć planszowe maniaki! Witam Was w kolejnym odcinku razem z Anastazją, moją kochaną córeczką, i pokażemy dla Was dzisiaj specjalnie grę pod tytułem... Jaką?
Pingwinka.
Na lodzie.
A pingwinek nie może spaść z lodu.
Właśnie, dlatego lecimy już do rozgrywki. Tak prezentuje się cała zawartość pudełeczka, jakie dostajemy z grą.
I pingwinek.
Pokaż pingwinka, bo troszkę go nie złapało. O, tutaj. O, to jest nasz tytułowy pingwinek na lodzie. I będziemy się starać, żeby on nie spadł. Nie, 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 nie łap tego. Stań tam. Wewnątrz mamy planszę, którą musimy sobie poskładać, nóżki, kafelki symbolizujące lód, dwa młoteczki do zbijania i taki właśnie zegareczek, coś ala, gdzie będziemy losować, jaką teraz akcję będziemy mogli wykonać w swojej turze. Bo zasady są banalnie proste, opisane na pudełku, nie ma instrukcji. Każdy gracz bierze zegareczek w swojej turze. Oj. Każdy gracz po kolei bierze zegareczek w swojej turze, kręci nim i patrzymy, co się wylosowało. Czerwony symbol zakazu, czyli omijamy swoją kolejkę. Białe lodziki to musimy zbić jeden z białych, niebieskie jeden z niebieskich, a jeżeli wypadnie taki symbol, to wybieramy sobie jeden dowolny. Pierwszą rzecz, jaką musimy zrobić, to poskładać naszą planszę. Pingwinka stawiamy na środeczku. Dwa młoteczki, jeżeli gramy dla dwóch graczy, jeden dostaje swój młotek. Poczekaj, jeszcze nie wybijaj. I teraz rozpoczyna się gra. Jak wybrać pierwszego gracza? Można wybrać najmłodszego. Czyli Anastazja, proszę, wylosuj sobie akcję. Możesz zbić jeden z błękitnych wybranych kafelków. Zademonstruj. Jeden kafelek został zbity, teraz która przechodzi do drugiego gracza, czyli do mnie. Ja również mam błękitny. Zbijam tego. Anastazja? Możesz wybrany. Może być. Wypadło ci na dowolny. Wybierz sobie dowolny kafelek lodu.
No dawaj, dawaj, dawaj. Nie bój się. Jeszcze jest dużo do wyboru. Koło pingwinka? Tak będziesz ryzykować?
Będę ryzykowała.
Nie, nie, nie zbijaj pingwinkowi. No normalnie graj. Okej, teraz ja. Ja biały. Poczekaj, no teraz ja.
Tego zbij tego.
Nie, ja chcę tego. Teraz ty. Losy. Niebieskiego. Dawaj, niebieskiego.
Ale to było...
Nie oszukuj.
A ja to...
No dobra, to dowolnego, no. Nie wszystkie.
Pepsi.
Misiu, ty oszukujesz za bardzo. Ja dowolny. I teraz zademonstruję wam, jak można tutaj w tej grze przegrać. Tak gramy do momentu, aż pingwinek nie spadnie i ten gracz, któremu spadnie, zostaje przegranym. Zademonstruję wam. O, twardziej. O, i w tym momencie by któryś z graczy właśnie przegrał. Tak się kończy runda. Gramy sobie w dowolną ilość czasu, dowolną ilość rund. Liczy się tylko i wyłącznie co? Dobra zabawa. Tak? Tak, Nusia, czy nie?
Tak.
No. To wszystko. Dzięki. No dobra, widzieliście, jak się gra w pingwinka. Teraz sobie to delikatnie troszeczkę podsumujmy. Może Anastazja, jak Ci się podoba gra?
Bardzo fajna, miła, można grać z koleżankami.
I z rodzicami, bo to jest gra dla całej rodziny.
Tak.
Właśnie. Co lubisz w pingwinku najbardziej? Niech zgadnę. Jest to ten moment, kiedy wygrywasz. Tak? Tak myślałem, jak każde dziecko lubi wygrywać. Gra jest bardzo szybciutka, wymaga troszeczkę delikatności, jak zdążyliście zauważyć, tak?
To a mogę powiedzieć coś swoim koleżankom wprost.
Ale to nie jest teraz program o koleżankach. To nie są trudne sprawy w przedszkolu. Misiu, to możesz pozdrowić.
Pozdrawiam moją koleżankę Wiktorię.
Pomachaj do Wiktorii. <laughs> Ja również pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Zostawiajcie
Łapki w górę!
i subskrybujcie.
Tak. I możecie nagrywać cały czas filmiki.
Nie, to my będziemy nagrywać filmiki, a oni będą lubić. Tak? Dobra. Dobra, to wszystko w tym odcinku. Żegnamy się z Wami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Cześć!